No i siemano w kolejnym vlogu z nierównej walki. Pochwaliłem w poprzednim odcinku, że ciągnik dokończony, zadzwoniłem do klienta, poinformowałem, że gotowy i mówię, zrobimy jeszcze jazdę testową. Tu pozdrawiamy kiertyniaków, tak było przekazać mi powiedziane, także pozdrawiamy. I co jeszcze? Już miał być gotowy, pompę pompiarz zrobił, jest lepiej, pokazuje dym, ma dawkę, ale klienci zgłosili, że on miał takie coś, że słabo czasem. Pojechałem się przejechać z kilometr w jedną stronę po asfalcie, grzeje, jest dobrze, obróciłem się, jadę w drugą, pedał podłoga, a ciągnik uuu, schodzi z obrotów. Po chwili łapie z powrotem ciągnie, ujechałem parę metrów, zobaczył górę, schodzi z obrotów. Także stawiam, że albo, teraz to ja już tutaj nakapałem, bo odkręcałem. Wyczyszczę kranik, rozkręcam po kolei wszystkie oczka, może z którym śmieć, zobaczę do filtrów, bo pompa była zrobiona i pompiarz stwierdził, że jest w porządku, także gdzieś indziej musi być przyczyna. Zaglądamy do wszystkich oczek wszędzie i tyle, no. Co ja muszę coś znaleźć. No i siemano, kolejnego dnia rano. Dzisiaj, skorzystając z okazji, udało mi się dokończyć silnik od busa. Wczoraj do północy nad nim siedziałem, miałem takie luźne popołudnie, bo popadał deszcz, nie było żniw. Byłem na dwóch awariach, chyba trzech, nie wiem, rozjazdach. Wróciłem, usiadłem do silnika, zawziąłem się. Po roku prawie złożyłem go. Co wyszło? Wyszło standardowo, składanie po roku. Tego zabrakło, to się zgubiło, tamto się zapodziało. Dzisiaj po poszukiwaniach wszystkie części odnalazłem. Co najlepsze, nie wszystkie nawet u mnie leżały na garażu. Tylko w promieniu dwudziestu kilometrów wszystkie części się rozjechały. <laughs> Ale wszystko znalazłem, złożyłem. Silnik gotowy do montażu, a teraz nie mogę wyjechać, bo jest zastawiony wyjazd. Yy, tutaj dziewięćset dwa, której blachy są już praktycznie na ukończeniu malowania. Kabina już jest wymalowana, wypiaskowana. A ja teraz przystępuję do remontu tutaj kadłuba, żeby to do końca sierpnia najpóźniej skończyć. O! To tego nie wyjął. Pewnie ja. Czy ty pompowałeś prasą?
Ja.
Mm.
Jestem pracowałem.
Ten dzisiaj został namoczony chemią już ze trzy dni temu. Dzisiaj został wymyty. Powiem wam, że nawet jestem zaskoczony, jak ten brud odszedł, wszystko jest do czysta. A mało gdzie zostały jakieś zakamarki. I teraz mamy tutaj listę rzeczy, jakie w nim mamy wykonać. I te rzeczy będę pomału działał, rozbierał. Na pewno tu nie działa wzmacniacz, klient chciał, żeby zobaczyć wzmacniacz. Na pewno trzeba zmienić od razu mikropompkę, jak będzie rozebrany. Yy, na pewno ma być założona szybka skrzynia, hamulce, które nie działają, nożne mają być zobaczone, wszystkie wycieki i wtedy korpus pomalujemy.
Także trzeba się śpieszyć, bo dzisiaj mamy wtorek? A w piątek mają być blachy do odbioru, także też trzeba będzie to jak najszybciej zrobić. A sam korpus to pół biedy. Potem dojdą detale wszystkie do mycia, malowania, duperelki, blaszki, osłonki. A to się najdłużej schodzi. O, skobel jakiś komunistyczny albo jeszcze starszy do złomu. Także ja się zaraz biorę talarki, pościągam, bo one pójdą w oryginalną kość słoniową, tak jak felgi, tak jak dach. To jest tam ten R A L, nie pamiętam jaki tam był odcień, pięć tysięcy piętnaście? Nie pamiętam, ale już jest umieszany w lakier, w mieszalni kolor, także wszystko jest git. Został mi tylko siwy do dorobienia kolor, ale powiem wam, siwym czekałem, aż umyję i teraz jak umyłem korpus, tu się ocalał bardzo ładny kolor i może z tego coś dobierzemy. Na zwolnicy też jest ładny, także, także, także ja działam to. A tutaj tata składa silnik do Skalmara, bo ostatnio przy próbie pożniwnych upraw silnik Skalmarza już praktycznie wyzionął ducha do końca. Także teraz będzie robiony drugi silnik, mamy z części, składamy po remoncie i zrobimy podmiankę.
Nowy.
Tak, żeby było, żeby wszystko się wyrobiło z czasem. Także tu już wleciał nowy wał produkcji nieznanej.
To ma dopiero rzeczy.
Zobaczymy. No blok jest wyłosiewany, prosty był sprawdzony.
Ten wał tu był.
Ten wał będzie chodził. Także działamy. Dobra, kolejny dzień koło południa. Dziś od rana robota pomału ruszyła. Tu już silnik jest wystawiony do wyjazdu. Komplet filtrów już kupiony. Tutaj wyjęta jest skrzynia. Wstawię światło tak trochę tu. Powiem wam jak jest. Rozpołowiłem już, wydłubałem skrzynię z dziewięćset dwójeczki. Tu z tej strony. Tu już coś był. Bo tak. Tu jest coś już zaspawane. Napęd pompy jest już zaspawany na stałe, żeby nie było. Napęd pompy jest zaspawany, żeby nie rozłączać pompy. Żółw był zaspawany i nie było bębna oczywiście, zając, wzmacniacz. Ale za to tył ciągnika to mnie zaskoczył. Bo prawdopodobnie ten ciągnik na tyle nie był od fabryki rozpławiany. Raz, że jest bardzo gruba taka z włóknami uszczelka, której się już nie spotyka. A dwa, tu nie ma śladów przecinaka na nakrętce ani nigdzie. Zagięta fabryczna podkładka. Aż to wszystko tutaj normalnie zardzewiało. Przy tulei takie było zassane łączącej. I ciągnik się nie chciał nawet za bardzo rozejść, a śruby Śruby też wszędzie takie są. Nie noszą śladów klucza ani obstukiwania, także tu jest wszystko w porządku z tyłu. No ale jak społowimy, dopiero wtedy będę zdejmował zwolnicę, żeby zajrzeć do hamulcy. Yy, tutaj skrzynia już wam pokazuję. Skrzynię rozbieramy, bo, bo szybka skrzynia będzie stawiana. I reduktor wyjąłem, widełki, nie widełki. Zapowiem wam wszystkie bieżnie, wszystkie zęby, wszystkie igiełki, wszystkie nakrętki. To nigdy nie było odkręcane, to jest w stanie idealnym. Koła zero luzu na boki. Jedyne co to było, właśnie wzmacniacz ktoś wyjął. I standardowo jedno, drugie, trzecie, spawmet poszedł i, i na tym się skończyło. Plus tutaj dekiel pościągał pierścienie tylko i zostawił, także sam reduktor, wszystko jest w stanie idealnym, wałek też, ale sama przesuwka widzę, że to naprawdę albo ktoś dobrze używał, albo, albo to naprawdę mało ma przejechane, bo wszystkie koła, przesuwki, minimalnie tego luzu jest i wszystko niezużyte, także tylko rozbieramy, czyścimy koła do szybkiej skrzyni i składamy z powrotem. Tutaj gdzieś podkładka, o tam jest. No jeszcze koszyczki w porządku, także, także działamy. Ja to składam. Tutaj silnik od busa, a tam już tata kończy silnik do Kalmara składać, także już jest zamknięta dół. Pompy olejowe, dekle, rozrządy. Teraz została uszczelka, głowica, koło zamachowe w ramę, a osprzęt z tamtego przełożymy, żeby nie mieszać, także tylko goły słupek po remoncie tu przyjdzie ten i działamy. Dobra, kolejny dzień nierównej walki. Tutaj wszystko stoi od wczoraj, tak jak było. Skrzynia rozebrana już teraz jest do gołego, wybite wszystko. Po południu dzisiaj może pojedzie na mycie, ale muszę zrobić serwis Karchera, bo jest awaria. A ja dzisiaj się wziąłem za to, co długo czekaliście. Montuję silnik do busa. Dwa ostatnie popołudnia, czy tam trzy, jak widzicie, spędziłem na szukaniu części i zmontowałem silnik do kupy, włożyłem.
Głowica po kapitalce, wszystko powymieniane co trzeba. Czy będzie chodził, nie wiem, bo turbinę założyłem drugą używaną, bo miałem dobrą na stanie. A wtryski chciałem dać do regeneracji. No ale te firmy, co chcą regenerować wtryski, to ja nie wiem skąd mają te ceny. Sami nie wiedzą, ile wołać. Na ten moment rozebrałem wtryski i wymieniłem same końcówki wtryskiwaczy. Były i kiedyś tak już robiłem dla jednego kolegi w dwa dwa i to jeździło. Także myślę, że i tutaj będzie. Sam zmieniłem końcówki wtryskiwaczy. Wtryski i tak nie są przypisane, bo każdy jest z innej parafii, jak to się mówi. Że podejrzewam, że będę dzwonił po kolegę, żeby mi zaadaptował je. Tu zrobiłem trochę porządku. Te resztki ciągników wszystkie pozbierałem, pochowałem pod dach te silniki, te ciągniki. Tam stoi Skalmar po pierwszych testach z talerzówą na nowym silniku. Jakoś jeździ, jeszcze nie wybuchł. I co tu więcej? Biorę się, właśnie go powiesiłem, odjechałem paleciakiem, paleciaku na tym go podjechałem, podniosłem, przykręciłem go na łapach, już wisi. Teraz się bierzemy za najgorsze, czyli kable, kabelki, kabelki i jeszcze więcej kabelków. Także może się uda go odpalić, to potem wam nagram. Dobra, zleciało parę dni, nie nagrywałem, bo kończyłem żniwa, nie żniwa, tam rozjazdy, wyjazdy, weekendy, urlopy. Włożyłem busa, podpiąłem wszystkie kable, kręciliśmy rozrusznikiem. Trzeba sprawdzić wtryski, bo one wtedy były wymienione i na nich wszedł na wysokie obroty przed remontem, co tam wybuchła ta głowica. Teraz zrobiłem głowicę, rozrządy, wszystko poskładaliśmy. On zapala, ale łapie, trzepie, nie tak chodzi jak powinien do końca. Wyjąłem wtryski. Mam zatkane wszystko szmatami. Wtryski mam umówione, będę wiózł do regeneracji i co? I tak jak przywrócą, wtedy będziemy próbować go palić. Na ten moment tyle i kończymy. Także bus czekać będzie na wtryski. Kombajny odstawione na górę. Tam przyjechał Zetor, który już tu kiedyś był. Na następne udoskonalenia, bo nikt go nie chciał kupić, także zostaje. Ja zamiotłem plac, posprzątałem. Tu gdzie stał ten ciągnik kupiony w częściach wyleciał. Tu wjechał case, case będzie rozpołowiony, będziemy dalej walczyć ze skrzynią, ale to już w następnym odcinku. A na razie tyle. Do następnego, cześć.